Tłusta plama na kurtce lub spodniach narciarskich może zepsuć nawet najfajniejszy wyjazd. Jak sobie z nimi poradzić? Cześć, Tomek Kurdziel, magazyn NTN Snow and More. Witam ponownie na naszym kanale, w naszym kanale wideo. Dzisiaj zajmiemy się sprawą estetyki, to znaczy brudnej kurtki lub spodni narciarskich, które mogą nam się pobrudzić na wyjeździe. Załóżmy taką sytuację. Wchodzimy do restauracji, no i nagle ciach, frytki strącone przez niegrzeczne dziecko kolegi spadają nam na spodnie i nowiuteńkie spodnie dobrej firmy z fajnej membrany mamy załatwione, to znaczy są całe poplamione. Znacznie gorzej wygląda to, kiedy kapnie nam coś na kurtkę z wyciągu. Bardzo często rolki, szczególnie jak pogoda jest trochę kapryśna, to znaczy jest wilgotno w powietrzu, bardzo często w różnych ośrodkach narciarskich, i to zdarza się naprawdę na całym świecie, kapią kropelki smaru z rolek wyciągu krzesełkowego czy orczykowego. To jest bardzo niebezpieczna sytuacja, dlatego że to może naprawdę nam załatwić kurtkę w sposób permanentny. Najgorszą jednak rzeczą są wyciągi orczykowe systemu POMA, takie z talerzykami, gdzie te połączenia talerzyka ze sztycą również są smarowane. I bardzo często, jeżeli tam wypłynie trochę smaru, no to mamy ubrudzone spodnie narciarskie w miejscu, powiedziałbym to, nazwałbym to newralgicznym, a to akurat nie jest za fajna sprawa. Jeżeli wydarzy to się w jakimś ośrodku narciarskim, który ma ubezpieczenie, to powinniśmy w każdym wypadku zameldować to obsłudze wyciągu. Takie zdarzenie, że kapnęło coś z wyciągu, że mamy plamę na spodniach, że mamy problem, ponieważ jakaś część wyposażenia narciarskiego na stoku była brudna, była zasmarowana i pobrudziła nam ubranie. Zwykle firmy poważne refundują koszty prania. No ale oczywiście mamy kurtkę na wyjeździe, załóżmy, że taka sytuacja przydarzyła nam się pierwszego dnia, no i nie chcemy teraz chodzić w ufaflunionych spodniach w miejscu, jak już wspominałem, newralgicznym do końca wyjazdu. Co robić? W takiej sytuacji dobrym pomysłem jest położenie warstwy normalnego ludwika, płynu do mycia naczyń, na tłustą plamę i pozostawienie takiej cienkiej warstwy rozsmarowanej równo po tłustej plamie na całą noc. A następnie następnego dnia, jeżeli się uda, upranie tego elementu odzieży w pralce albo przepranie ręczne tylko tej części, która była pobrudzona. Jeżeli nie uda nam się do końca uporać się z plamą, to na pewno wyciągniemy z materiału na tyle dużo smaru czy innego brudu, że ta plama nie będzie aż tak widoczna. Ja tak robię od bardzo wielu lat. Nigdy nie zniszczyłem żadnej części mojego wyposażenia i naprawdę to się sprawdza. A uwierzcie mi, na wyciągach typu Poma kilkukrotnie miałem pomazane spodnie w miejscu naprawdę takim trochę niewyjściowym. Jeżeli spodobało Wam się to, co mówię na temat narciarstwa, to oczywiście bardzo proszę o zasubskrybowanie naszego kanału. To trudne słowo, ta subskrypcja. I oczywiście naciśnięcie dzwoneczka, który powiadomi Was o kolejnym odcinku. Staramy się odpowiadać na pytania narciarzy co tydzień. Wy również możecie zadać pytanie, umieszczając je w komentarzu. Wybierzemy najciekawsze i będziemy o tym rozmawiać.